Żaneta, wyciągnęłam ulotkę ze skrzynki i mam super pomysł, żebyśmy razem poszły na fitness. Co ty na to? Nigdy w życiu. No ale ty jesteś. Ja już nam nawet wybrałam takie same kostiumy. No. Kostiumy? Ty ze średniowiecza jesteś? Aj, przestań. I buciki. No i właśnie dlatego nigdzie z tobą nie pójdę. Weź sobie ciocię Karynę albo babcię. No teraz to już cię poniosło. Mnie. Ja chcę z tobą iść na zumbę. Gołąbki wam przyniosłam, ale rozlatują się trochę.
Latające?
Cześć, babcia. Sąsiada nowego macie. Miałam z nim starcie, przy skrzynce grzebał. Przy naszej? Ulotki pchał do skrzynki. Myślałam, że jakiś złodziej. Jak się zamachnęłam z tych gołąbków, to ryż się sypał. No, ale zjadliwe jeszcze, tylko sosu musisz dorobić. Ale siara. O, ten na ulotce, to sąsiad. Instruktor zumby ten Latynos? Raczej nie Latynos, Darek z Lęborka. W sumie to możemy iść na tą zumbę.
Kiedy będzie Antek?
No właśnie miał być pół godziny temu, piszę do niego, ale mi nie odpisuje. Antek Chucherko idzie już. A babcia skąd wie? Stoi z siostrą tego Darka tam na dole i coś świergoli. Idziemy na zumbę od jutra, a jak przyjdzie Antek, to mnie nie ma. Darek. Może Darius?
Nie chcę Darka, wolę Antka.